One more. Mid dead. Dead. Pomóż, leży. Leży, jeszcze. Jeszcze.
Mam pakę, widzę pakę. Palę pakę.
Dead. Dziękuję.
Weź się. Nice. To się.
O kurwa! Tu Go B, go B. Leży, idę do ciebie.
Lewa, prawa.
Dawaj. Kurwa, jaki fart.
City low. City low HP.
Short.
Leży.
Ostatni był CT. Nice, AWP jest kar.
Go, go, go. Drama.
Leży.
Leży. Go, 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 go.
Może pikować, wiem.
Leży. Go B. B.
Leży. Nie, nie, nie da rady.
Dead one. One more. Box. Ej, on B wybiegł.
Biało mam, ojej.
Weź ty mi.
Ja mam. Kurwa, no. Nie wiem, we dwójkę.
Dead.
Niebieskiego ma, niebieskiego ma.
Dead one.
Mi po.
Low HP.
Jest, w lewo.
O nie.
Młody. Fire leży.
Do prawej jest. Brawo.
Ticket leży, ja mam.
Jest close. Brawo.
Leży CT. Standard.
Pod schodami.
Po iglu, leży.
Kurwa, please.
Ten. Dobra, co oni robią w ogóle?
Short, short.
Dobra,
Short.
Proszę.
Leży. Cofam.
Wyszedł, wyszedł. Jest na blisko.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden do lewej, do lewej.
Do prawej.
Do lewej, do lewej, do lewej. Do lewej biegnie na blisko, brawo.
O.
Paliłem wodę.
Jeden, jeden był. Leży.
Leży.
Biegnie, biegnie.
Woda jest na blisko. Leży. Leży.
Nie ma, czysto jest.
Tak B jest.
Temple jest.
Gdzie mam iść?
Ojej.
Leży. Chodź. Leży.
Na blisko, brawo.
Headshot leży.
Broken wall leży.
Leży CT. Leży.
Three maybe.
BS, BS leży. Ej, Krzysiek! Get right leży i CT. Kurwa.
Ale tu jest czat. Ty.
Dead short.
Easy.
You don't shoot, you guys.
Dead.
Jezu.
Jezu, no bo nie. Dead. Dead CT.
Idę. Nie. Dolna.
Lower. Chodź tu do mnie.
Idę.
Na niego, no Seba. Kurwa. Jadą. Oni już wyszli. Wyszli.
Nie widziałem go nawet.
Ale to dałeś mi za plecy.
Gala już chodzi.
Leży.
Smokuję.
Ej, byli.
Byli, bo oni trzy flesze.
Leży z dolnego.
Gala, gala, gala.
Ej, ja ginę, scout tam idzie.
Leży.
Ja podtrzymam chwilę.
Jest, rozbił jeden.
A, próbuję longa wejść, co?
Leży CT. Realny. Leży. Leży bez.
Jedzie, no czemu? Jadą wszyscy mida.
Czterech.
Jeszcze dwóch i... Leży, słuchajcie.
Jest na podejściu.
Gdzie?
Leży.
Okno wychodzi! Ja ładuję.
Ja ginę.
O, okej. O nie.
A pierdolę.